No zdecydowanie tak w tamtym roku, kiedy spotykaliśmy się podsumowując sezon, wydawało się, że lepiej być nie może, bo mieliśmy polską drużynę w finale i zwycięstwo w Lidze Mistrzów. Okazało się, że może, chociaż o to bardzo trudno. Tej przestrzeni na poprawę jest naprawdę bardzo niewiele, więc życzymy polskim klubom siatkarskim tego, aby utrzymywały ten wysoki poziom. To jest oczywiste, że nie uda się co roku tworzyć polskiego finału Ligi Mistrzów, ale żebyśmy co roku mieli tam jakiegoś przedstawiciela, to myślę, że to już byłoby bardzo wiele. Od 3 lat się udaje, oby ta świetna passa trwała jak najdłużej. Słyszeliśmy tutaj zapewnienia ludzi polskiej siatkówki, władz, klubów, sponsorów, że ich zaangażowanie będzie co najmniej takie samo jak dotychczas, w związku z czym mamy wszelkie dane ku temu, aby wierzyć w to, że będzie tak samo dobrze. No i inne związki sportowe w Polsce. I tak też robimy, pokazujemy polską siatkówkę jako przykład dobrze przepracowanego sukcesu jednego pokolenia, bo tak było. Z tego sukcesu jednego pokolenia udało się w Polsce stworzyć system, który wypuszcza na rynek rok w rok młodych, znakomitych siatkarzy. Stąd się bierze siła polskich klubów. To się przekłada na to, że chcą u nas grać najlepsi, bo chcą z najlepszymi rywalizować, w związku z czym mamy absolutnie silne kluby, silną ligę. To się przekłada na siłę reprezentacji, bo ja też mówiłem kilka razy, na wielu turniejach bylibyśmy w stanie wystawić dwie albo trzy równorzędne reprezentacje i sami byśmy się zastanawiali, która z nich prezentuje wyższy poziom i która z nich w ostatecznym rozrachunku wygra. Podobnie jak zastanawialiśmy się przed finałem polskim Ligi Mistrzów, która z tych drużyn jest na wyższym poziomie i dyspozycja dnia zdecydowała, jak widzieliśmy chwilę wcześniej w finale Mistrzostw Polski Jastrzębski Węgiel, chwilę później w finale Ligi Mistrzów Grupa Azoty Zaksa. To jest działający system, w związku z czym my się skupiamy przede wszystkim na tym, żeby nie zepsuć tego, co działa dobrze, a w siatkówce mamy działaczy w postaci czy to prezesa Popko, czy prezesa Świderskiego, którym wystarczy zaufać, nie przeszkadzać, czasami pomóc pewnymi decyzjami, pewnymi przesunięciami środków, żeby nie zepsuć tego, co dobrze działa.
Najważniejsze, że został dograny, że wszystkie mecze się odbyły, że było stosunkowo mało kontuzji jak na tak duży i obszerny sezon. A jeszcze to jest ciekawe, że ta kropeczka nad i jest postawiona i w postaci tego, że polskie kluby osiągają sukcesy na arenie międzynarodowej. To świadczy o poziomie, o dobrym kierunku, o tym, że dobre trenowanie jest w klubach, że jest przygotowanie, że wszystko przez te lata i ta ciężka praca. I nawet czasem tak dużo tej gry, tej systematycznej, tej często co 3 dni, no daje efekty, że te kluby naprawdę osiągnęły bardzo, bardzo wysoki poziom. Tak jak życie pokazuje, różne są scenariusze, różne... Nikt nie przewidział pandemii, nikt nie przewidział wojny. No my mamy dużo celów wyznaczonych, które są rozwijane, jak transmisje za granicą polskiej siatkówki, jak streaming, jak budowa kibiców, jak kluby, które mają teraz obowiązek budować Szkolenie młodzieży, większe zainteresowanie. Jest multum, multum pól i każde naprawdę można poprawić. Tak jak w szkoleniu to zawsze jest proces, jest długi. Ważne, żeby on się nigdy nie przerwał, tak? Żeby nie było tak, że pojawiają się dziury, czy tak na okna, kiedy na przykład jest mniejszy wypis talentów i mniej. No ale myślę, że tutaj jest to odczuwane, jest w klubach, jest bardzo, bardzo duże zrozumienie problemów sportu młodzieżowego, transferowego. To akurat przechodzi taką, może nie rewolucję, ewolucję też ciężko nazwać, natomiast są podejmowane próby o zmianach transferowych, o opłatach, to zawsze budzi multum, multum emocji, ale o tym się mówi, się robi i myślę, że za chwilkę już musi być ten sport bardzo, bardzo poukładany.